Witam moi drodzy, moi widzowie, <laughs> moi widzowie nowi, starzy, <laughs> przepraszam, stali. Witam was bardzo, bardzo gorąco. To ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale, na kanale o zarabianiu, malowaniu i kreatywnym, pięknym życiu. Witajcie. Słuchajcie, troszeczkę taki dzisiaj w lepszym nastroju niż ostatnio, bez, bez gościa, który <laughs> widzę, że słyszałem, że zrobił u was wielki, wielki tutaj, wielką cieszy się popularnością filmik, w którym o nim mówię i w którym miałem z nim spotkanie. Ale dzisiaj cisza. Wysypałem mu dwie, Szczepanowi dwie tacki. Jedną całą spałaszował. Kurczę, jest pusta. A druga tam troszeczkę ruszone. Także jest dobrze. A podobno tam go zasuszy. <laughs> Nie no, słuchajcie, no trzeba... Widzę po prostu ślady obcowania w tym moim tutaj, yy, tym, w mojej pracowni. Wykluczyłem jedną też żaróweczkę, bo ten obraz, który teraz chcę, że tak powiem, szybko, szybko, szybko namalować, yy, bardzo się odbijał i mam nadzieję, że troszeczkę się poprawi, ale bo taką żarówkę, która, która dawała światło bezpośrednio na, na ten. Biorę się do, do malowania i będę wam opowiadał o tych moich tutaj... Mm, Słuchajcie, dla tych wszystkich, którzy będą mnie tutaj odwiedzać yy, stale, no to wiadomo, że nie będę jakoś tam, nie, nie muszę ich za bardzo zachęcać. Dzisiaj jestem po rozmowie z, yy, z moimi tutaj już przyjaciółkami, yy, <laughs> Madzią i, i Anią. Yy, I słuchajcie, no po prostu tak mnie ładują energetycznie te dziewczyny i jeżeli słyszę taki kontakt, yy, po takim kontakcie, po takim, na Skype, dlatego zachęcam was, którzy, wszystkich, którzy, których, których już, yy, że tak powiem, yy, którzy chcieliby ze mną porozmawiać, to zachęcam do tego kontaktu. Teraz sobie już tak ustawiłem w tym moim notebooku, że, że po prostu yy, ten Skype jest zawsze włączony, włączony podczas, kiedy, kiedy włączę tego notebooka, to, to się włącza też Skype i możecie tam, wiecie, zahaczyć, ja tam ten podałem ten login, mam tam w opisie też wpisuję, Adam kreska art, chyba kreska dwadzieścia dwa, kreska dziesięć, chyba nie pomyliłem, dobrze. Także za, zapraszam i zawsze mogę tam, y, tak jak y, Kasię, którą poznałem z Londynu, czy tam inne osoby, z Renatą rozmawiam, no tam z różnymi osobami, które chcą zapytać, jak tam podsyłają obrazki, to mi będzie bardziej, y, że tak powiem, y, łatwiej w ten sposób, bo, no bo taki, taka rozmowa więcej daje, więcej mogę tam treści i, i, i zawrzeć i taki, no, y, no wolę, wolę po prostu powiedzieć niż, niż to pisać. Yy, no to tyle. Yy, mam nadzieję, że ten coś tu będę widział i troszeczkę tak tam przy tej całej tej żarówce. Już nie będę dobra, no nie będę narzekał. Zrobię ją tak jak jest. Yy, czekajcie, spróbuję. O. Nie wiem, czy to jest różnica wielka.
No jest jakaś tam delikatna, ale... Słuchajcie, teraz w tym będę ten obraz kontynuował i... Bo, bo mnie męczy, bo chcę, chcę, żeby jakoś tam wyglądał. Nie, chyba lepiej jednak z tą żarówką. Niech tam już trudno. Ona i tak się tutaj odbija od tej mojej tutaj planszy bieli, bo tak wymyśliłem sobie, tam podpatrzyłem, że taką... No jeszcze tam będę modyfikował. No i mam nadzieję, że niedługo będzie już H D, będzie lepszy sprzęt, w ogóle kamera. Już sobie w ogóle inaczej to ustawię i będzie oświetlenie lepsze i będzie lepszy, lepszy w ogóle tutaj, yy, lepiej wyglądała praca z tym yy, na planie, że tak powiem. Yy, co chciałem wam powiedzieć i, i z tych nowości, yy, co tam miałem do was, co tam o co mnie pytaliście, no to takie tam odnośnie malowania, tam indywidualnie to będę tam się dzielił z wami, z wami tymi, tymi różnymi, mm, znaczy odpowiadał na wasze pytania, na te szczegółowe pytania, które tam mi zadaje, zadajecie. Generalnie w ogóle, tak jak powiedziałem, tam Monika na przykład mi napisała, Monika z Gryficy, już tu nie będę nazwisk wymieniał, ale po prostu zachęcam was i, i że jestem wsparciem i że tam yy, no będę was utwierdzał w tym, no bo po prostu jeżeli wszyscy wam dookoła mówią, że tam się do tego nie nadajecie, że tam to nie jest tam jakąś tam, nie wiem, ścieżką, drogą do tego, żeby tam zarabiać na tym kasę, spróbujcie, poczekajcie i nie stawiajcie sprawy w ten sposób, że najpierw trzeba kasę zarobić i jak to kasę nie będzie przynosiło, to tego nie będę robił, czy robiła. Także to nie jest tak. Naprawdę najpierw trzeba po prostu to... Róbcie to, co, co kochacie, róbcie to, co lubicie, jeżeli to będziecie robić, a tak, to ta kasa się naprawdę poda, pojawi. To nie jest tak, że od razu... Właśnie ludzie się zniechęcają do tego, że yy, jeżeli tego nie widzą, nie mają efektów jakichś tam natychmiastowych, szybkich, to, to tego tam, no, odchodzą od tego, nie robią i tak dalej, a, a to wcale nie jest tak. Słuchajcie, pędzelek już się wytarł. Także zachęcam, zachęcam do tego, żebyście działali, robili to, co kochacie, robili to, co lubicie. Ja was będę w tym zawsze wspierał, bo po prostu yy, no po to tu jestem i, i wiem, że to działa, że można robić coś, co się kocha i to będzie dawało naprawdę niesamowitą frajdę i jeszcze przy okazji będzie się na tym nieźle zarabiało. Słuchajcie, tutaj popatrzcie, teraz mm, ten obraz mnie bardzo... Mm, nie wiem, myślałem o tym, że to jest kwestia tego, yy, tak jak ostatnio wam mówiłem, że ten zestawienie tych dwóch kolorów, tej, tej czerwieni takiej, mm, nawet chyba tej bardziej, takiej różowo, tej, z, tą, z tym niebieskim, z tym. A tu widzę, jak na, podrysowałem trochę tym, tym czernim, tutaj, że brakuje takiego głębokiego kontrastu po prostu, tego, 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 taką, taką czernią, czernią granatową nawet.
bo to nie jest taka czerń zwykła, prosta, że tak powiem, czerń, tylko zawsze tam ona jest bardziej taka ultramarynowa, że tak o, się wyrażę. To, to widać, że tak jak jest głębszy ten kontrast, to całkiem już fajnie to wygląda. I tak postanowiłem, że o, teraz chyba wezmę jakiś szerszy pędzelek <clears throat> i wezmę właśnie, no powiedzmy ten szerszy, ale nie jest taki szeroki, po prostu jest też wąski, ale szerszy, żeby, żeby to więcej takich ciemnych plam tutaj, tego ciemnego yy, yy, tła, tego, nie tła, tylko tego kontrastowego zestawienia wprowadzić. No nie jest to korzystne to światło, naprawdę coś tu muszę zmienić, bo ja teraz nic nie widzę. Musiałbym o, w ten sposób patrzeć, wtedy zasłaniam w ogóle, yy, widzicie pewnie tylko tył głowy mojej i tu w ogóle nie widzę, także ten jakoś muszę jakoś ten, ten odcineczek już prze... Mm, zrobić w ten sposób, yy, pomalować sobie w ten sposób, natomiast już w następnym to zmienię. Co chciałem wam powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, yy, nie wiem to, to teraz czy, yy, czy przy okazji następnego nagrania, yy, no może przy okazji następnego, ale powiem wam o yy, w tym momencie yy, o tym właśnie, że z tymi obrazami najczęściej wychodzi w ten sposób, z tymi, tymi bardziej takimi, z którymi mamy problem. To tak zauważyłem, że po prostu yy, pójdziemy w jednym kierunku jakiegoś tam rozwiązania barwnego, gdzieś w jednym momencie to wygląda ok i później idziemy, brniemy w to ten, myśląc o tym, że to, że to ten cały efekt będzie podobnie wyglądał w tym. Gdzieś tam jakiś niuans się fajnie zrobi, pokaże i tak dalej, później yy, no nie wiem, jest tak coś takiego, że no właśnie ten obraz należy do takich właśnie między innymi, że mm, albo ten temat, albo chciałem właśnie tym kolorem przesadziłem, właśnie, że to jest takie, już sam nie wiem jak to do tego, yy, co z tym zrobić i najpierw myślałem, że właśnie, kurczę, znowu powtarzam to słowo właśnie. Dobra, może tak zrobię. Spróbuję na jednym i wytłumaczę od razu, o co mi chodzi. Yy, myślałem i chciałem zrobić tak i teraz to zrobię na jednym kwiatku i może to się okazać dobrym rozwiązaniem, żeby ten kolor, w ogóle mówiłem wam o takim zestawieniu moim ulubionym, czyli takiej yy, niebieskim z zabarwieniem takim ultramaryny, taki ciepły, ciepły niebieski, z tym ciepłym takim pomarańczowym, bardziej czerwienią taką idącą w, w kierunku pomarańczowej barwy, a nie różowej, jak tutaj w tym, na tym załączonym obrazku to wygląda. I teraz chyba coś takiego zrobię, że właśnie, o, tu już nawet za bardzo żółte mi się tu zrobiło, jeszcze mam w sąsiedztwie żółty. No i taki kolor spróbuję tutaj Yy, on już prawie nie, on jest. Jednak w świetle to <laughs> wygląda zupełnie inaczej niż, niż ten, niż yy, na płótnie tutaj, kiedy kładę. No, jest całkiem żółty prawie. Jeszcze bardziej czerwieni dodam. I zrobię właśnie taki kolor, który będzie dobrze z tą niebieską barwą wyglądał. O, coś takiego. Yy, I też zaraz go spróbuję na, nałożyć tym szpachlą. Spróbuję też gdzieś tutaj ciemniejszy odcień zrobić tego, tego koloru. I zobaczymy, może coś z tego właśnie dobrego wyjdzie i będzie yy, na tym obrazie dobrze to wyglądało w takim zestawieniu. Nie wiem. Nie, chyba lepiej wygląda niż było, niż było poprzednio, ale już faktura jest zabójcza tutaj. Będę musiał coś z tym zrobić, żeby... No już tej faktury nie zmienia, już nie, nie zrobi się nagle płaski obraz z tego, no ale jakoś ograniczyć to chociaż trochę te... Będzie, myślę, myślę, że pójdzie do, chyba w dobrą stronę. O, i tutaj te róże na pewno to, to ten, znaczy róże w sensie różowego koloru to, to na pewno zlikwiduję. I tu nałożę taki kolor. Yy, ostatnio mówiłem też o tym, czy warto, czy lepiej, czy odnośnie szpachli i, i pędzla, tych narzędzi, które ktoś tam właśnie yy, o tym opowiadałem, że, że co lepiej, co wolicie, czym wolicie malować. Yy, I no i całkiem tu już się fajnie chyba to zrobiło z tym. Jeszcze dodam bieli i taki rozbielony w tym najjaśniejszym miejscu ten różowy. No to chyba się brudzi od jakiegoś... O, całkiem to... No i zupełnie zmieniam pewnie teraz ten charakter tych... O, i bardzo tu już się to, to zrobiło fajne, malarskie takie. Troszeczkę jest jeszcze tutaj dziura w tym, na tym... Ja to też zmienię. Yy... No i chyba pójdę właśnie w te, w te kolory. Co mi się to słowo właśnie przy, przy ten, przypętało? Wszystko właśnie i właśnie. Ale niech to będzie już tak z tym, z tym słowem. Yy... Chciałem dzisiaj... Aha, o takim widzeniu chciałem powiedzieć yy, barw, które jest yy, sprawia... W ogóle o, o, o tym, o czymś takim jak yy, to widzenie barw, które w, zależ, w zależności od... Zwróćcie na to uwagę i o tym już też wam, wam wspominałem, że i to chyba na tym polega cały mój problem tego obrazu, <clears throat> że oj, kurczę, bardzo fajnie z tym. Jeszcze spróbuję, spróbuję tutaj zmienić, wezmę ten pędzel, zmienić, przepraszam was, że znowu jestem taki chaotyczny, ale szukam, mówię, jak, jak się od, odnajduję w tych i próbuję szukać rozwiązania na jakiś tutaj plastyczny problem, nie mogę się skupić na, na tym, na malowaniu.
To znowu jak się na malowaniu skupię, to znowu mniej, gorzej mi wychodzi tu opowiadanie o tym. Ale to pewnie jest tak zazwyczaj w tym, w tym fachu i w tej, w tej dziedzinie. O, tego brakowało. Już ten kolor, który tutaj, no teraz sobie troszeczkę rozmazałem to. Brakowało też takich jasnych, o, rzeczy tutaj na tym. To zupełnie będzie no, zdecydowanie jaśniejszego tego tła, które tam gdzieś będzie prześwitywało. No, może nie w tym miejscu akurat to, ale tutaj całkiem będzie to nieźle wyglądało. No. Kurczę, tu się bardzo fajnie już robi obraz. Super. Dobra, idę w tą stronę. Mam nadzieję, że ten obraz nabierze znowu jakiegoś fajnego charakteru i się zmieni nie do poznania i będzie naprawdę fajnym obrazkiem. Yy, w ten sposób yy, kolejny obraz, yy, że tak powiem, wróci do jakiejś normalności i do jakiegoś, powiedzmy umownie w cudzysłowie, piękna mojego. Yy, aha, już wiem, o czym chciałem powiedzieć dzisiaj, yy, tak pokrótce. Tak zastanawiałem się ostatnio, to też chyba o tym wspominałem, że yy, to jest taki pro, to jest problem, że po prostu ludzie, i to wyszło przy okazji, chyba Marek napisał taki komentarz, że jestem yy, no taki dla mnie fajny, optymistyczny i dla mnie taki pozytywny, że ja, yy, człowiek, który po akademii, który po, po szkole, yy, ja sobie nie wiem, albo sam sobie taki zarzut też i Marek mnie tym, yy, jak gdyby coś tam wetknął ten, ten yy, nie powiedzmy nie w kij w mrowisko, no może to, to za, za mocne określenie, ale że my sobie utożsamiamy takich ludzi po akademii, po szkole, yy, wyższej szkole plastycznej, że to są tacy ludzie, którzy już mają taki warsztat, to są tacy artyści, że po prostu yy, nie pogadamy, no, i obrazy malują drogie i w ogóle nie pogadamy, tam nie stać na, na, na tacy ludzie z wyższej półki, z wyższej tej. Wcale tak nie jest, a poza tym ja trochę też tak sobie mam takie, miałem taki, mie, miewam, że tak powiem, yy, do siebie, nie wiem, czy nie, to, to też nie jest jakieś błędne i mylne przekonanie czy pogląd, chociaż chyba nie, sam nie wiem, no ale zwróćcie na to, znaczy, no też mi nawet powiedzcie, napiszcie, nie wiem, czy, czy dobrze myślę, że na przykład osoby, tak się wydaje, znaczy tak jak się zastanawiam nad tym obrazami, które na tym kanale, ten, dlatego nie, do niektórych wracam, żeby w ogóle je zmienić, które mi się nie podobają, bo albo sądzę na przykład właśnie tak jak opowiadam wam, że, że to albo w tym temacie coś tam nie tak, jak już też wielokrotnie o tym wspominałem, że to może temat jest nieodpowiedni, może to malowanie, tutaj też tak, tutaj szukałem takich jakiegoś złotego sposobu, czy tam dobrego sposobu na to, żeby ten obraz nabrał jakiegoś takiego, że taki jakiś surowy, że jakiś może mało malarski, czy może malarski jest aż za bardzo, że to się aż zrobiła taka gruba cerata z tego malowania, że to takie mm, nawet może prymitywne, że to może ten sam temat mi już tak wymusił na to i w ogóle te, te róże, kwiatki, jaki artysta, kurna, po, przepraszam za, za <laughs> no nie, nie, no takiego nie powiedziałem słowa, tylko powiedziałem, no. Yy, po tym, a tu maluję jakieś kwiaty jeszcze takie, w takiej tonacji w ogóle, że, a tym, tym samym wam mówię, że, że nie ma złych tematów, że to takie wszystko zależy od plamy malarskiej, a tu gdyby to naprawdę była plama malarska i, i dobra, dobra plama malarska, dobre zestawienia, to ten obraz nie, nie męczyłbym się tak nad nim i tak sam mam takie rozdwojenie jaźni i w ogóle raz myślę o tym, że <clears throat> powinienem może skupić się na tej abstrakcji, malować takie odjechane tematy i fajne kolorystycznie i tak dalej. I, ale z drugiej strony sobie zdaję sobie sprawę, że wszyscy, którzy zaczynacie, którzy malujecie sobie tam, że, żeby wam pokazać, że właśnie też nie ma złych tematów, że właśnie nie ma jakichś tam yy, z tym związanego tabu i, i też chciałem wam pokazać to, że, że właśnie po pierwsze nie ma tych złych tematów, a poza tym z każdego tematu można zrobić fajny obraz, no i, i, i tak, a później coś nie wychodzi i później myślę sobie, nie, no może przesadziłem z tym, że tam może faktycznie jest, yy, nie każdy temat jest dobry i się nadaje na to, żeby go malować. No i tak yy, nie do końca, a poza tym yy, <laughs> obraz się nie da, nadaje, nie, może nie każdy temat się nadaje do, do malowania, a z drugiej strony sobie myślę, że nie każdy temat nadaje się do, dla artysty takiego jak po szkole, po Akademii Sztuk Pięknych, czy tam po jakiejś wyższej szkole plastycznej, takiej jak tam w tym, wiecie, jak to taki artysta tutaj będzie taki obraz malował. Ale to właśnie nie jest tak. I, i, i tak sobie nieraz myślę, czy moi koledzy, koleżanki, którzy skończyli moją szkołę, czy też malują takie obrazy, czy też mają takie wątpliwości, takie rozterki i przeżywają twórcze tam jakieś malarskie, nie wiem, czy to nawet twórcze, no bo może to są odtwórcze, może to są jakieś właśnie takiego pacykarza jak, jak Razik, kurczę, który tutaj yy, nie wiem, czy to jest akurat jakieś spełnianie w malowaniu i takie wątpliwości może tak nieraz przychodzą, no. I teraz znowu, coś tutaj znowu zmienię, po, poprawię i później się okaże, że znowu będę trzy odcinki z tego malował, tu znowu jakiś mocniejszy kolor, ale to też wynika z jakiegoś mojego wyczucia, nie wiem, tu mi coś podpowiada, że, że weź tu przestań tutaj, troszeczkę przesadziłeś tym kolorem, to znowu, no i tak, i tak nie wiem, mam takie rozterki i tym się chciałem z wami podzielić, że napiszcie mi, czy to dobrze, że maluję takie tematy, czy może właściwie faktycznie powinienem się skupić na czymś takim nie, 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 Pójść takie właśnie, nawet jeżeli na przykład te irysy malowałem. Dlaczego te irysy mi tak dobrze wyszły i takie jest super, a na przykład już maki nie są tak dobre, no słoneczniki były też fajne, ale na przykład już ten, te z tymi takimi pseudoróżami się męczę yy, i tutaj znowu zmieniam barwę, kolorystykę i tak dalej i znowu z tego powstaje pewnie inny obraz powstanie i tak, no i tak to jest i jest i, i, i sam nie wiem czy, ach, dobra, nie będę już, dobra, też nie powinienem chyba mieć przed wami taki rozterek, bo, bo ja tu mam być dla was, <laughs> że tak powiem, być dla was yy, kimś pewnym tego, co się ro- co robię, a nie kimś takim, co, co, co ma jakieś rozterki, tak? Ale dobrze, podzieliłem się tym i, i nie wiem, może, może to dobrze, a może niedobrze. Nie. Niech już jest, poszło. Kurczę. Słuchajcie, teraz znowu tutaj się zaczyna jakiś... Ach, dobra, od, chyba będę musiał ten obraz odstawić na dłuższą, na dłuższy czas i, i może przyjdzie taki czas, że go... Jakiś pomysł miałem na to, że, że może coś z tym zmienię, zrobię, a tu się okazuje, że chyba jednak nie tak jak chciałem, nie, nie tak jak myślałem. O, znowu idę w te czerwienie, miało być pomarańczowy, miały być te, no ja już tam nie wiem. Dobra, zostawię to i jeszcze może ten jeden odcinek nagram, już tam przygotuję jakoś tak pod kątem jakichś y, takich rozważań bardziej nad kolorem, a nie, a nie będę się bawił w ten. A może ja zbyt od siebie za dużo wymagam i chciałbym, żeby te obrazy były zbyt dobre, każdy, każdy, ale też pewnie coś takiego macie, że, że chcieli, chcielibyście, żeby każdy obraz był dobry, a nie tylko jakiś. Chociaż też wam o tym omówiłem, że podobno tak jest, że jeden na sto to jest ten wybitny, a ten reszta potwierdza talent yy, autora. Natomiast co tu może potwierdzić talent, jak to mi się nie podoba, no. Ech. Dobra. Pewnie będę go musiał odstawić i zostawić i zmienię temat, wrócę do niego albo na tym, yy, poza kadrem to zrobię, o. Tu znowu jakiś się robi tęczowy music box. <laughs> Kurczę, nie. Dobra, słuchajcie, kończy się materiał. Zapraszam was do